Jarosław Koziołek Kozieł!
Koziołek po raz pierwszy w organizacji Fame, po raz pierwszy przed tak dużą publicznością będzie miał okazję zaprezentować swoje umiejętności. Miał okazję już przygotowywać się do walki z Szachtą. Ten pojedynek nie doszedł do skutku. Długie przygotowania nie poszły na marne. Fame 23 to będzie data, to będzie dzień, podczas którego zaprezentuje swoje umiejętności po raz pierwszy. Na razie na tarczach akcje kickbokserskie. Przypominamy, ta walka numer 1 podczas gali Fame 23 odbędzie się na zasadach MMA, także będziemy mogli oglądać również parter poza tymi umiejętnościami stójkowymi, które na razie próbuje prezentować Koziołek. Były ciosy bokserskie, były próby kopnięć. Troszkę stresu pewnie jest. Też warto wspomnieć, że Koziołek igrał z fanami podczas tych programów promocyjnych. Zobaczymy, czy udźwignie tę presję, którą sam sobie troszkę narzucił podczas tych programów, spotkań medialnych. Dzisiaj pierwszy stresik zrzucony przez Koziołka. Tyle, jeśli chodzi o media trening przed galą Fame 23. Tu już słyszymy doping publiczności z pierwszych rzędów. Dziękujemy, tyle Koziołek, jeśli chodzi o media trening przed galą Fame 23, a my już zapraszamy jego przeciwnika.
Przemysław Sequento Skulski!
Święty Mikołaj pojawił się na media treningu, który będzie rozdawał prezenty. Dzisiaj tylko dla was na tym media treningu, a jutro już te bomby z choinki zrywane będą leciały w kierunku Koziołka, ale jakie to będą bomby, jakiego kalibru możemy obejrzeć już teraz. Są uderzenia, są też kopnięcia, więc akcje kickbokserskie ze strony Sequento ze zmiennym szczęściem do tej pory w sportach walki wygrywał i przegrywał. Przegrywał z bombą ekspresowo, wygrywał natomiast zaskakująco niejednogłośną decyzją sędziów po naprawdę dobrym pojedynku z Lizakiem. Jutro okazja, aby powrócić na zwycięskie tory po raz pierwszy w organizacji Fame. Widzimy sporo eksplozji w tych uderzeniach, jeśli chodzi o Sequento. Zmienił miejsce treningowe, dostał zastrzyk energii w tym cyklu przygotowań. No i Święty Mikołaj kończy na dzisiaj swoje występy podczas media treningu. Wielkie brawa dla Sequento.
Jarosław Koziołek Kozieł!
Pojedynek numer 1, Koziołek debiutujący w organizacji Fame Catchweight do 86 kg. Ile na wagę wnosi Koziołek, moi drodzy? Jaki to będzie wynik? Uwaga, uwaga, 85 700! Także w limicie Koziołek przed jutrzejszą walką. A my na scenę zapraszamy jego rywala.
Przemysław Sequento Skulski.
Ależ tu jest energia, ależ tu jest moc, 85 800, także w limicie 86 kg jest Sequento przed jutrzejszą walką. Moi drodzy, czas na face to face. Oj, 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 co tu się dzieje?
Co kurwa?
Gówno.
Bijesz jak cipa, wiesz tym?
Ja już nie muszę mówić, bo jutro jesteś bity tam.
Ta?
Oj, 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 tu już sporo nerwów był. Lekki, lekki, lekki taki plaskacz, natomiast prowokujący.
Dostał za tego liścia, co dostałem na konferencji, nie? Dlatego będziesz bity, kurwa, jutro.
Jest przystawka, jest próba high kicka, a można kopać high kicki w jutrzejszym pojedynku, bo przecież walka na zasadach MMA, ale widać, że tutaj emocje poszły wysoko. Koziołek mocno poirytowany tym całym zajściem, także słówko dla ciebie, Koziołek, czy to do publiczności, czy to do twojego rywala.
Bardzo, Przemek, nieładnie, że tak zrobiłeś, ja bym tak nigdy nie zrobił. Czysta patologia.
Czysta patologia, natomiast zakończona uśmiechem. Co na to Sequento?
No stop patologii, nie bijcie, kurwa, liści, nie? Ale dla koziołka można napierdalać, bo on zasługuje na to, kurwa, bo jest parówą.
Okej, czyli stop patologii, ale z drobnymi wyjątkami. Tak to przedstawił Sequento, moi drodzy. Bohaterowie pierwszej walki Gali Fame 23, Koziołek versus Sequento. Jeszcze pozycja do publiczności. Kto będzie górą? Czy debiutujący w organizacji Fame Koziołek, czy już z bogatszym doświadczeniem, także toczący swój pierwszy pojedynek dla organizacji Sequento. Odpowiedź już jutro w sobotni wieczór w łódzkiej Atlas Arenie podczas FAME 23. Moi drodzy, a my już na scenę zapraszamy.